Zakończył się remont ulicy Stoczniowców. W tym roku wykonany został drugi etap przebudowy na odcinku około pięciuset metrów.
Kilometr ulicy Stoczniowców została w os- ostatnich dwóch latach przebudowana. Cała inwestycja w, była na poziomie ponad sześciu milionów złotych. Ten drugi odcinek cztery miliony, łączny koszt, dwieście oś-, dwa miliony osiemset pięćdziesiąt tysięcy do, dofinansowane z Polskiego Ładu. Wykonawca firma ROKA zakoń-, zakończył pracę, z szóstego października nastąpił odbiór. No i mamy, miejmy nadzieję, że mieszkańcy będą usatysfakcjonowani z nowej drogi.
W czasie remontu to było strasznie, bo wszystko, my tu jesteśmy niektórzy już starzy ludzie. Ja, ja już osiemdziesiąt przekroczyłem tego. To samochodem, jak tego, to nie można było podjechać. Trzeba było na parkingu w szkole zostawić, a tutaj w rękach przenosić. Dobrze, że niektórzy byli tak, że pomogli. No jakoś to się przy-, przygotowane były, bo tego wodę w butelkach się. Droga ładna, tylko troszeczkę za wąska. Wszystkie drogi na osiedlu są sześciometrowe, a tu pięciometrowa. Ale to się da.
Koszt zadania to cztery miliony złotych, z czego dwa miliony osiemset pięćdziesiąt tysięcy pochodzi z Rządowego Funduszu Inwestycji Strategicznych. Inwestycja oprócz nowej nawierzchni objęła budowę sieci kanalizacyjnej, wodociągowej, sanitarnej oraz budowę nowego oświetlenia drogowego i kanału technologicznego.